Cześć, siemaneczko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Tuż nade mną Suzuki. Trwają przygotowania nad konserwacją podwozia oraz profili zamkniętych. A jakie to Suzuki? Pierwszy raz u mnie Suzuki Swace. Wiem, wiem, oczywiście baza Toyoty Corolli, tak, o tym wiem. Wy też pewnie o tym wiecie. Ale dla mnie to nie jest Toyota, ponieważ ma znaczek Suzuki. Jeżeli to by była Toyota, no to byśmy nie robili. Ale to jest Suzuki, więc zmienia postać rzeczy. I właśnie Suzuki jest rozbebeszona. Jeszcze nie jest przygotowana pod konserwację, ale jest w trakcie. Powiem Wam szczerze, że jak zdemontowałem to wszystko, co mi przeszkadzało, aby wykonać tą konserwację, odczułem, że robię troszkę coś innego niż Suzuki. Jest to odczuwalne oczywiście, ta budowa, te elementy, mastyka, gdzie jest położona, te zgrzewy, nawet głupie kołki. Naprawdę odczułem, że robię jakąś inną markę. Naprawdę 15 lat robię Suzuki w dzień w dzień, bez żadnej przerwy, a tu nagle coś na bazie Toyoty. Odczułem to osobiście bardzo. Powiem szczerze mówiąc, no nie będę ukrywał, jakość jest lepsza. Oczywiście jakość jest lepsza, ale cieszę się bardzo, że SK z przodu i z tyłu jest, więc to, co jest, zaliczam do Suzuki. To jest Suzuki, więc bardzo Swace'a polecam, jeżeli chodzi naprawdę o budowę, o jakość podwozia, elementów plastikowych, osłon, no bo naprawdę to robi zarąbistą robotę. Pokażę Wam w skrócie, jak to wygląda z dołu, więc zapraszam do obejrzenia. Tu zaczniemy od nadkoli, w tym przypadku prawe nadkole. Powiem Wam, no w Suzuki oczywiście też mamy taką mastykę, tutaj zabezpieczenie, gdzieniegdzie. Tutaj ogólnie wszystko wygląda podobnie. Oczywiście ściągnięte nakładki progowe. Tutaj mamy z jednej strony nawet już odcięcie. Chciałem zobaczyć, gdzie będę robił odcinkę, więc tutaj mamy już tak naprawdę próg odtłuszczony i odcinkę zrobioną, dokąd będzie szło zabezpieczenie. Ale to tylko mówię na przykładzie tego progu tylko i wyłącznie, żeby mniej więcej zobaczyć, jak to będzie wyglądać wysokościowo. Tu mamy tylne nadkole.
To jeszcze mówię, nie jest odtłuszczone, wyczyszczone, dopiero jest z grubsza wydmuchane. Ale chcę jeszcze przed tą konserwacją Wam pokazać, jak to wygląda jeszcze gołe. Tutaj mamy lewe nadkole. Zdemontowałem wlew paliwa, bo był plastikowy. Plastiku nie będziemy smarować, a tym bardziej będzie nam ten wlew przeszkadzał, żeby zabezpieczyć powierzchnię pod wlewem, więc jest zdemontowany. Tutaj tak samo nakładka progowa lewa zdemontowana. Zbiornik oczywiście też zdemontowany. W tym poprzednim filmiku to zbiornik szedł w dół właśnie od Suzuki Swace'a. Trzeba to wszystko, zobaczcie, odtłuścić, umyć, więc zbiornika też nie ma. Tutaj mamy fajną rurkę, to nie jest przewód, to jest peszel, rurka, w której jest instalacja do hybrydy. Tak, to jest hybryda, zobaczcie, tutaj sobie ładnie idzie rurka. Bardzo fajnie, że nie instalacja, nie w peszlu nawet, a w rurce. Oczywiście widzicie, że jest koloru jakiego jest, więc ten kolor musi pozostać oczywiście, bo to jest kolor informujący, tak, że tutaj jest napięcie. A jeżeli pomalujemy to barankiem, to jeszcze jakiś magik pomyśli, że to jest jakaś rurka i przetnie rurkę szlifierką. No różnie bywa. Różni fachowcy są, dlatego wiadomo, no oczywiście bez dwóch zdań to zostaje w takim kolorze, jakim jest. No tutaj nie ma innej opcji. Powiem Wam, że no te łączenia blach, ta mastyka, która jest tutaj wyłożona, no to robi swoją robotę. Tutaj najbardziej nad wózkiem tylnym. Zobaczcie, podłoga nad tylnym wózkiem jest cała ładnie wypełniona tą mastyką. Zobaczcie. No ładnie, ładnie to wygląda, naprawdę. Tutaj wnęka koła goła, ale spokojnie zajmiemy się tym. Ogólnie ślicznie to wygląda, powiem Wam. Takie newralgiczne punkty, jeżeli mogę sobie to porównać na przykład z innym modelem Suzuki, no to no muszę przyznać, że starannie jest, starannie jest. Zobaczcie, nawet tutaj jest od wewnętrznej strony progu.
No jest naprawdę pięknie to wykonane. Nie będę mówił, że Toyota, powiem, że Suzuki oczywiście postarało się. Naprawdę kawał dobrej roboty. Teraz zrobimy to, co z naszej strony. No i na pewno będzie służyć klientowi. Będzie służyć na długie lata. I tyle. Ja zabieram się do roboty. Później nagram jakiś finalny odcineczek. Ogólnie polecam Suzuki Swace'a. To nie jest żadna reklama, broń Boże, bo za to mi nikt nie płaci, ale mam porównanie dużo, kilkunastu modeli, wielu modeli, dużo przez moje ręce przeszło, dużo konserwacji w nowych autach oczywiście wykonałem, więc mogę z czystym sumieniem polecić oczywiście podwozie Suzuki Swace'a. Nie mówię o pod względem mechanicznym, bo jeszcze tego doświadczenia nie mam. Trzymajcie się, pozdrawiam.